Zaraz już będziemy jechać. Świnki już są w transporterze. Przyjechaliśmy po Zuzię na działkę i bierzemy ją teraz na wieś. Jesteśmy już na wsi. Słyszę, jak Sonia szczeka, ale chyba nie chce wyjść. Sonia? Majeczka na wsi. Leży sobie na poduszce, na tarasie. A Zuzia spaceruje.
I oczywiście jak zawsze skubię trawkę koniczynę. Jesteśmy już na wsi i właśnie rozpoczynamy serię wakacje na wsi. Nie wiem, czy to mówiłam w tym filmiku, jak już jechaliśmy, czy w ogóle się z wami witałam, ale chyba tak. No nieważne. Zaczynamy serię wakacje na wsi razem ze wszystkimi zwierzakami. Ja już dziewczynom przygotowałam ich kącik. Znaczy mam na myśli tutaj Maję i Sanię. Dziewczyny mają dwa legowiska, to znaczy to legowisko od Łapką Szyte Handmade oraz tipi. Tipi i kocyk. Nie wiem jeszcze, który psiak gdzie będzie spał, to już sobie wybiorą. Właściwie może być tak, że one będą chciały spać na zmianę, raz jedna tutaj, raz druga tam się położy, więc jak już będą tam sobie chciały, będą wybierać same. Wyjęłam też kilka zabaweczek Majeczki, jej ukochanego leniwca, tu na przysmaki węża, świnkę. Dziewczynom też położyłam miseczki. Także to jest w ogóle kącik piesków. Tak się prezentuje. Jestem właśnie w kuchni i zrobiłam sobie herbatkę. I mam taki kubeczek z owieczką. Maja oczywiście musi nawet ze mną do kuchni przychodzić. Owieczka, może chcesz na dwór wypuścić cię? Co wypuścicie na dwór? Nie wiem, <laughs> czy chce, czy nie. Jak nie, to chodź. Tak wygląda miejscówka świnek. Mają paśnik, norkę, legowisko. Jeszcze im muszę zamontować poidełko. Mam nadzieję, że świnkom się podoba. Już od razu rzuciły się do jedzenia sianka. A Lusia poszła do norki. Już przyniosłam prosiaki. A teraz im otworzę wybieg.
Właśnie przygotowujemy ognisko, które zaraz się zacznie. Znaczy już się pali. A jeszcze nikogo prawie na ognisku nie ma, tylko my jesteśmy. I oczywiście tutaj też pieski mają przygotowane swoje miejscówki. Jeszcze muszę tu donieść, przenieść parę rzeczy. Jest legowisko jakieś stare Soni. Teraz jest na wsi, bo Sonia ma nowe. I tu też drugie, też jakieś stare. To jest w ogóle pierwsze legowisko, które Sonia miała, nawet jako była szczeniaczkiem. Też ona jest na wsi. Także tu jest miejscówka dla piesków, też ich woda. No i ognisko już się pali. To mamy dwa stoliki, bo tu jeszcze z drugiej strony, już wam pokazuję, jak to wygląda. Jest jeszcze stół taki naturalny, z drewna zrobiony i pniaczki, na których można siedzieć. A po tej stronie mamy stół plastikowy. Ale krzesełka zawsze można jeszcze donieść, bo jeszcze nie wszystko przyniosłam. No i oczywiście jedzonko. Ja dla siebie mam kiełbaski wegetariańskie, kiełbaski sojowe w przyprawie z paprykami, w przyprawie paprykowej, wegetariańskie. No tu oczywiście dla innych są normalne kiełbaski, dlatego Maja już je czuje i oczywiście tu się przygląda. Ale Maja, nie możesz kiełbaski z ogniska jeść. I tu jeszcze jest jedna paczka wegetariańskich.
Maja na wsi siedząca przy stole. Maja, gdzie tam jesteś? Zbieramy się na wycieczkę rowerową. Jedziemy z Mają. Na drogę bierzemy dla siebie ciastka, dla Mai wodę. Mam tu też dla niej miseczkę. Wzięłam też szelki. To wszystko sobie już spakowałam. Maję już mamy w koszyku. I będziemy jechać teraz na asfalt. Potem trochę asfaltem i wjedziemy w jakąś dróżkę polną.
Jechaliśmy do drogi polnej. Już wypuszczamy Majeczkę. Trzymaj. Ten koszyk przytrzymaj. Jedziemy. Na tę pod górkę Maja już będzie z nami biegła. A stąd właśnie wyjechałyśmy. Już jak widzicie, ja jadę. Chwilowo kieruję jedną ręką, bo chcę wam coś nagrać. Maja biegnie z naszymi rowerami, ale jedziemy powoli na razie. Że spokojnie może biec. Jak będziemy jechać szybciej, to wtedy ją znowu weźmiemy do koszyka. Maja, wyprzedzam cię.
Co to mnie mówisz?
Nie. Ale tu już zaczyna się droga dość z kamieniami, także muszę schować aparat. Zjechaliśmy z górki. Właśnie z tej. I teraz mamy chwilę przystanek, ponieważ Mai dam pić. I później znowu będziemy jechać, tylko później już Maja nie będzie za nami biegła, tylko bierzemy ją do koszyka. Tylko teraz jeszcze dam jej wodę. Masz, Majeczka. Maja jest już w koszyku, także my ruszamy i będziemy jechać. Dojechałyśmy już i będziemy teraz wracać. Bo ja właściwie wam nagrywam urywki, ale tak naprawdę nasza wycieczka potrwa co najmniej 2 godziny. I znowu Maja <laughs> będzie szła teraz sobie pod górkę, bo my kawałek będziemy też prowadzić rowery. Co wy chcecie? Może nagram z nimi tester. I dzisiaj nagram tester Pedigree Ranchas. Jest to jakaś nowość z Pedigree. Przynajmniej moje pieski nigdy jej nie jadły. Jest napisane, że nie zawiera zbóż.
I dam im dzisiaj do przetestowania. A zaraz im to otworzę. Maja już cały czas za mną biega. I daję im po jednym. Tak wyglądają te gryzaczki. Są dość twarde, więc nie wiem, jak dziewczyny sobie z nimi poradzą. Soniusia, chcesz takiego dostać? Maja położyła się w legowisku i je sobie gryzaczka. Jednak ten gryzak jest twardy, ale widzę, że no gryzą sobie go. Nawet sobie radzi. Maja? Maja gdzieś w ogóle poszła z tym gryzaczkiem. Może ona na dwór chce iść, więc ja właściwie mogłabym ją wypuścić. Niech ona sobie idzie, może zjeść. Maja wyskakuje na wszystkie kanapy w domku. I zajada tego gryzaka. A ja teraz wam pokażę, jak Sonia sobie radzi. Sonia też sobie dobrze radzi. Maję jednak wypuszczę, bo ona cały czas w pysku z tym gryzakiem. Wyszła na taras. Tylko chyba dokończy. Soniusia. Soniusia jeszcze w domku je. A Sonia, widzę, kończy. A Maja zamiast jeść, to biega. Jeżeli podobał wam się dzisiejszy filmik, to zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnych.